Hejka, robimy dzisiaj zupkę chińską z moją koleżanką, która nie umie otworzyć zupki chińskiej.
Tak. No nie umiem, tylko nożykiem tylko robię.
Super! Hmm.
Dobrze, że mamy tutaj papier. Ła.
Ty jej nie rozgniotłaś, kobito. Zobaczcie, co ja zrobiłam z tym papierem.
Torturuję papier.
O, czekajcie. Dobra.
Torturuję papier. Ale to już drugi raz, a nie, a nie mogłam. Ty mnie uczysz, nie?
No. Ja jej w ogóle uczę. Jestem od niej starsza ki- o, kil, o dwa lata. No.
No, a już idzie do, a już jest, a już jest, a, a jesteśmy obok, nie? Obok siebie.
Nie. Ja jestem w trzeciej, ty jesteś w pierwszej.
A. Mhm. Ale widziałam cię w tej klasie obok, nie?
Dlatego, że to, tam mam zajęcia.
Co? A.
Czasami.
Zabieram mój proszek ulubiony. Macam, macam, macam. O tak to wygląda ten proszek. Tylko mi nie rozlej. Nie rozlewaj mi tutaj. A i musimy też po sobie sprzątać. Musimy tym razem zjeść całą.
Chwila.
Musimy zjeść całą, bo jeśli nie dojemy, to już nie zjemy zupki chińskiej. To ty, ty mi włożyłaś całe?
No.
A no tak, przecież zapomniałam, nie? Tylko nie, nie jemy już więcej. Wiecie, że my zrobiliśmy najgorszą zupkę chińską i nie zjedliśmy tego.
Mhm. Nie.
No nie. Ona była niedobra.
Dobra.
No w ogóle nie. Ty to solisz?
Nie, pieprzę to.
A.
Bez pieprzu nie ma. Znaczy, bez pieprzu to ja nie wiem.
Już na.
Ona mnie nie chce, mam plan, krzyczy, ale, ale.